Hej, siemanko, ludziska, z tej strony mess, witam was serdecznie w kolejnym podsumowaniu i tym razem na tapecie Star Wars Jedi Survivor. Tak jest, ludziska, trzydzieści dwie i pół godzinki, nie, niecałe, bo trzeba bez trzech minut, ale, ale tyle nam zajęło ukończenie e, giereczki. E, poboczne, główne story na pewno, no bo wiadomo, e, to nie było sto procent, zapewne gdzieś tam wrócimy jeszcze do Jedajka i jak e, połatają e, giereczkę, no bo właśnie, niestety w dniu premiery giereczka e, mocno, e, mocnym ziemniakiem, że tak powiem. Nawet po pierwszym patchu, znaczy w sumie to drugim, bo day one e, patch już dostaliśmy zarazem z całą grą w dniu premiery. Natomiast kolejny patch, który wyszedł, który usprawnia performance na P C-cie, no coś tam usprawniło. To, to jest niepodważalne, natomiast jeszcze pozostaje wiele do życzenia, jeśli chodzi o optymalizację tej giereczki. Więc czekamy, czekamy na kolejne usprawnienia, zobaczymy, kiedy to wszystko powychodzi. Na konsolach również się gdzieś już to pojawiło, więc jeśli ktoś jest konsolowcem i tam ciśnie na konsoli Jedajka, no to, to pytanie właśnie, jak tam u was się to sprawuje. Mam nadzieję, że dobrze, lepiej niż na P C-cie, no bo właśnie dużo ludzi też mówiło, że na P C-cie niestety to wielki jeden gniot, jeśli chodzi o ten port, ale no liczymy na to, że poprawią to jeszcze w przeciągu, nie wiem, następnego miesiąca, dwóch może i wszystko będzie ok. Jeśli chodzi o samo story, bardzo ciekawe, combat jak zwykle nie zawiódł, został nawet rozszerzony, ale do tego za momencik. Jeśli chodzi o story, no to jest to oczywiście kontynuacja Fallen Ordera, więc tutaj uzyskaliśmy piękne zwieńczenie tej całej historii, przynajmniej tej historii, no bo zobaczymy, może coś jeszcze się pojawi. Miejmy tylko nadzieję, że to nie będzie takie warzywe, jak to teraz im teraz wyszło, bo mam wrażenie, że pierwsza część Fallen Order trochę lepiej chodził w porównaniu, w porównaniu do, do Survivor, które teraz dostaliśmy, ale no, no jak można zwarzywić grę? No można, jak widać, nie? I ten sam silnik, czyli Unreal Engine cztery, no i no, trochę coś im nie pykło, jakby nie patrzeć, nie? Ale no zobaczymy, zobaczymy. Gameplayowo, gameplayowo mocno rozwinięte, tak jak w pierwszej części mieliśmy gdzieś tam dual wielding, ale to niestety było pod sam koniec, no to tutaj dostaliśmy no prawie, że na samym początku dual wielding, co, co mnie zadowoliło. Oczywiście poza pojedynczym mieczem, dual wieldem, podwójnym mieczem dostajemy jeszcze parę innych rzeczy, o których nie będę mówił, no bo spoilery, spoilery, więc wyczekujcie, ale są. Każdy powinien swojego stylu być zadowolony. My do dyspozycji oczywiście mamy dwa style, pomiędzy którymi możemy się przełączać. Oczywiście mamy również droida, mamy moce. Moce są trochę mocno okrojone, ale no cóż, Tak czasami bywa. Co tu jeszcze mogę wam powiedzieć e, odnośnie tej części? No, no zacnie się grało, zacnie się grało. Oczywiście gdzieś tam czasami miałem wrażenie, że przynajmniej w moim przypadku jakieś input lagi były, nie wiem, czy to mój P C, czy coś w tym stylu, ale input lagi odczuwałem, coś klikałem, nie reagowało w ogóle, chociażby Steam też takie, nie wiem, czy to był blok przez animację, że animacja tak blokowała, że musiał wykonać animację, zanim się wyhealowałem, a tam gang pięciu druidów na mnie się rzuca i mnie oklepuje i do widzenia i nic nie jestem w stanie zrobić. No, no tak czasami bywa. Ja grałem na Jedi Knightie, czyli to jest chyba normalny tryb yy, yy, trudności, więc no, miałem gdzieś tam jakieś pewne wyzwania i tak, kochana żaba yy, robiła mi mocne problemy. Znaczy, chyba z dwa razy podchodziłem yy, do tej żaby w różnych odstępach czasowych i, i na razie, na razie jeszcze do niej nie wróciłem. Być może wrócę, jak, jak popatrzyłem jeszcze bardziej greczkę, ale tak to, tak to wychodzi. siedem na dziesięć w chwili obecnej. siedem na dziesięć i tylko siedem na dziesięć, niestety z racji tej optymalizacji, która niestety koleje, kuleje. Czy jest to Game of the Year? Na pewno nie. Raczej nie będzie się kwalifikować na Game of the Year, no bo niestety uff, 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 no rewelacji nie było. Także tym miłym akcentem zakończę podsumowanie. Także dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnych podsumowaniach. Trzymajcie się. Hej, hej.